Hejka, dzisiaj opowiemy sobie o tym, jak zabezpieczyć nasze perełki przed sąsiadami, a konkretnie przed wbijaniem klinów w nasze pozycje. Jeżeli rozwijamy nasze perełki w systemie 1.9, to chcemy taką wpłatę w tej kwocie 1.9 na każdą pozycję otrzymać. Jeżeli będziemy prowadzić perełkę nieprawidłowo, sąsiedzi moment wyczują okazję, wbiją nam na kwotę niższą. Oczywiście jakiekolwiek pisanie do sąsiadów, żeby uzupełnili na 1.9 jest troszeczkę bez sensu. Oni nie zrobili to po to, żeby wpłacić 1.9 na raty, tylko po prostu zrobili to po to, żeby sobie na tym troszeczkę PR-ków przytulić. Więc już powiem, jak to zrobić, żeby nie było ludzkiej siły, żeby nam sąsiad tutaj jakiegokolwiek klina wbił w którąkolwiek pozycję. Więc tak, żeby w ogóle dać do wątku 1.9, musimy sobie najpierw perełkę zrobić tak zwany blok na perełkę, zablokować pierwszą pozycję na perełce. Jak to robimy? Patrzymy, jaki jest bonus na pierwszej pozycji. Tutaj akurat zrobię na przykładzie zamku Himei, bo akurat chcę sobie podnieść jego poziom, także na jego przykładzie zrobimy, ale mechanizm jest dokładnie taki sam do każdej innej perełki. Więc tak, tutaj mamy 415 punktów bonusa podstawowego. Więc tak, liczymy sobie w ten sposób. Te 415 punktów razy 3,8 i od tego odejmujemy całość punktów, jaka jest potrzebna na perłę, czyli odejmujemy 1842. Tu wychodzi z minusem, ale tym się nie trzeba stresować. Po prostu na kalkulatorze ja odwróciłem działanie. Na jakimś tam innym filmiku na kanale mam wytłumaczone dokładnie ze wzorami, po prostu jak się to matematycznie oblicza. Jak ktoś ma życzenie, może sobie popatrzeć. Tutaj wystarczy zapamiętać mechanizm. Wychodzi na to, że żeby zablokować pierwszą pozycję na tej perełce, potrzebujemy wpłacić 265 swoich punktów. Ja tutaj 54 już wpłaciłem, to o te 54 muszę wpłacić mniej. Czyli jeśli mam wpłacić 265, tu mam akurat na minusie, to trzeba będzie zastosować dodawanie, ale generalnie od tych 265 trzeba będzie odjąć 54 punkty. Czyli ja tu jeszcze muszę dopłacić 211 punktów. Dobrze, mamy 265. Jeszcze raz sprawdzimy. Mamy 415 bonusu podstawowego razy 3,8 minus całość perełki, czyli ta wartość 1842. 265. Super. Teraz sobie sprawdzimy, czy nam tutaj wszystko gra. Bonus podstawowy jest 415.
Czyli na pierwszą pozycję oczekujemy wpłaty 415 razy 1,9. Zawsze zaokrąglamy do góry, czyli oczekujemy 789 punktów. Czyli jeśli ktoś nam wpłaci 789 punktów plus nasze 265, będziemy mieli 1054. Jeśli odejmiemy całość perełki, całość wartości punktowej, jaka jest potrzebna, nie powinna nam wyjść kwota większa niż to, co nam ktoś wpłaci na pierwszą pozycję. Wychodzi 788, czyli o jeden punkt mniej. Czyli jeśli ktoś nam tutaj wpłaci na pierwszą pozycję, automatycznie blokuje sobie tą wpłatę. Czyli nikt nie będzie w stanie już nam przebić kogoś na pierwszej pozycji. Z drugiej strony ta wartość jest tak dobrana, tu nie może być absolutnie więcej. Niektórzy robią, że zliczają wszystkie punkty do kupy, wpłacają to, co jest potrzebne i tutaj czekają, aż im po kolei wpłacą 1,9 i perełka się zamknie. Nic bardziej mylnego. Jak którykolwiek sąsiad strzai coś takiego, momentalnie Wam tu na tą pozycję, która będzie wolna, wjedzie z mniejszą wartością punktową, no i potem będziecie musieli jeszcze dopłacić. Także tu musi być dokładnie kwota wyliczona w ten sposób, w który podałem. Teraz tak. Jeżeli ktoś nam wpłaci na pierwszą pozycję, druga pozycja automatycznie się blokuje. Ja tutaj wrzucę teraz tą perełkę w wątek 1.9. Postaram się uzupełnić pierwszą i drugą pozycję. Tak jak mówię, pierwszą zablokowaliśmy my, druga się zablokuje automatycznie, bo gra jest tak dobrana, że druga pozycja to jest zawsze co najmniej połowa pierwszej. Tu jest akurat tam 5 punktów chyba, pierwsza połowa mniejsza, ale to, że tak powiem, nic nie przeszkadza. Jeżeli ktoś wpłaci na pierwszą pozycję, druga nam się zablokuje automatycznie, albo różnica punktowa będzie 1-2 punkty, także jak nawet sąsiad wjedzie na tą pozycję, to po prostu straty żadnej nie będzie. Tak jak mówię, ja sobie teraz wejdę, spróbuję znaleźć chętnych na pierwszą i drugą pozycję i pokażę, co robimy dalej. Dobrze, mamy tutaj już wpłaconą na pierwszą i drugą pozycję. Teraz potrzebujemy zabezpieczyć kolejną pozycję. Co jest najważniejsze tutaj w tym temacie? Wpłaty na poszczególne pozycje robimy po kolei i od góry. Jeżeli najpierw dostalibyśmy wpłatę na drugą pozycję, to wtedy na pierwszą pozycję ktokolwiek, sąsiad, nie wiem, ktoś, kto ma dostęp do naszej perły, może bez problemu wbić z dużym zarobkiem. Także najpierw wpłata na pierwszą pozycję, później na drugą, później na kolejną. Teraz zabezpieczamy sobie trzecią pozycję. Tutaj jest bonus podstawowy 70.
Czyli będziemy oczekiwać wpłaty na tą pozycję 133 punkty. Aby nikt wpłacającego nie przebił na tej pozycji, po wpłacie na tą trzecią pozycję nie może zostać więcej niż to, co on zapłacił, czyli 133 punkty. Czyli jeśli przemnożymy sobie to razy 2, czyli wpłata na trzecią pozycję plus to, co może pozostać, wychodzi nam 266. Wpłacone już mamy 1453. Jeśli do tego dodamy to, co mamy już wpłacone, 1453 i odejmiemy całość perełki, 1842, wychodzi nam wartość, jaką musimy dopłacić do tej perełki, żeby zablokować tą kolejną trzecią pozycję. Czyli ja sobie wpłacę tutaj 123 punkty. I teraz tak. Zrobimy sobie małe sprawdzenie. Czyli zostało nam 1842 cała perełka minus wszystkie wpłaty 1576, to się równa 266 punktów. Czyli jeśli ktoś wpłaci tutaj na tą trzecią pozycję 133 punkty, to zostanie wolnego miejsca 133 punkty, czyli nikt nam nie przebije tej osoby kolejnej z tej trzeciej pozycji. Jeśli ktoś by nam wpłacił w międzyczasie na tą trzecią pozycję bez tego doblokowania, to jakiś sąsiad, no nie bardzo by mu się to opłacało, ale istnieje jakaś, że tak powiem, teoretyczne zagrożenie, że mógłby nam się tutaj władować. Jeśli by to była jakaś rzadka perła, typu, no nie wiem, Zamek Himej albo Voyager, no Zamek Himej <laughs> akurat tutaj go prowadzę, dlatego robię tak, żeby nam tutaj nic nie uciekło, to ktoś może nam wbić dla samych planów. Także jest w stanie przepłacić nie raz 50 punktów, 100 punktów, po to, żeby z takiej perełki zdobyć plany. Tutaj na tym trzecim miejscu są 4 plany. Jeśli ktoś ma arkę na 80 levelu, to tych planów dostaje 8. Także na taką perełkę no, może ktoś wbić. Dlatego doblokowywujemy, żeby osoba, która wpłaci na trzecią pozycję, czuła się spokojnie, bezpiecznie i po prostu nie było ludzkiej siły, żeby ją przebić. Dobra, to idziemy sobie zabezpieczyć wpłatę na trzecią pozycję. Super. Trzecią pozycję mamy już zajętą, zapłaconą. Tak jak mówiłem tutaj wcześniej, tutaj jeden z moich kolegów płacił 133 punkty.
Nie ma szans, żeby go ktoś przebił, ponieważ miejsce, które pozostało, po prostu na to nie pozwala. To samo robimy z czwartą pozycją, czyli tu jest bonus podstawowy 20 punktów, więc 20 punktów przemnażamy sobie razy 1,9. Na czwartą pozycję spodziewamy się wpłaty w wysokości 38 punktów. Żeby zablokować tą kolejną czwartą pozycję, mnożymy sobie razy 2, dodajemy to, co już mamy wpłacone, czyli 1710 i odejmujemy całość perełki 1842. Musimy dopłacić 56 punktów. Jeśli dopłacimy te 56 punktów, czwarta pozycja zostanie zablokowana. Czyli jeśli ktoś wpłaci na tą czwartą pozycję 38 punktów, czyli w tym momencie mamy 1766, jeśli ktoś dokona takiej wpłaty 38 punktów, będziemy mieli wpłatę 1804. Całość perełki jest 1842, czyli miejsce, jakie pozostanie, to będzie też tylko 38 punktów. Czyli przy wpłacie tutaj 38 punktów ktoś, nawet zamykając perłę, wyląduje dopiero na piątym miejscu. Perełka jest doblokowana, czyli czwarte miejsce jest zabezpieczone. Śmigamy znaleźć inwestora na czwarte miejsce. Czwartą pozycję już też mamy zapełnioną, więc możemy się teraz zająć pozycją piątą. I tu robimy dokładnie tak samo, czyli bonus podstawowy na pozycję piątą to jest 5 punktów, wpłata 1,9, a wychodzi 9,5, czyli w zaokrągleniu 10 punktów, czyli musimy zrobić tak, żeby nam zostało tutaj wolnego miejsca maksymalnie 20 punktów. Czyli odliczamy sobie 20 plus to, co mamy wpłacone, 1804 i minus cała wartość punktowa danego poziomu w perełce. Wychodzi, że muszę dopłacić tutaj 18 punktów. Wpłacam 18 punktów i tym samym piątą pozycję mam również zablokowaną. Czyli zostało tutaj wolnego miejsca 20 punktów. Jeśli ktoś mi wpłaci 10 punktów na pozycję piątą, tak samo absolutnie nie ma możliwości, żeby został tutaj w jakikolwiek sposób przelicytowany. To idziemy sobie załatwić inwestora na piątą pozycję.
I mamy inwestora na piątej pozycji. 10 punkcików wpłynęło i dokładnie tyle samo punkcików pozostało w perełce do jej ukończenia. Czyli tak samo ktoś, kto tutaj wpłaci 10 punkcików na tą perełkę, będzie na pozycji szóstej. Bo jeżeli ktoś wyrównuje czyjąś wpłatę, to zawsze jest na pozycji kolejnej. Trzeba przebić, żeby kogoś wyprzedzić, a tutaj możliwości przebicia nie pozostawiliśmy. Także pozostaje nam tylko wrzucić ostatnie nasze 10 punkcików i w tym momencie rozbudowa perełki została zakończona. Bonus dzienny oczywiście dostajemy w momencie zakończenia perełki i możemy się brać za kolejny poziom. Tutaj od razu ktoś mi może zarzucić, że są perełki, które na wyższych levelach nie ma możliwości ochronienia tej pierwszej pozycji. Tutaj mam taki przykład przy arktycznej oranżerii. Ona jest na 58 levelu. I tutaj wpłata, bonus podstawowy na pierwszej pozycji jest 995 punktów, czyli 995 razy 9, czyli na pierwszą pozycję oczekiwalibyśmy 1891 punktów. Ja sobie zapiszę 1891. Dokładnie tyle byśmy potrzebowali wpłaty 1.9 na pierwszą pozycję. Natomiast całość perełki to jest tylko 3082 punkty. Czyli w momencie jak ja odblokuję tą arktyczną oranżerię i wystawię w jakimś wątku to pierwsze miejsce, to do czasu wykupienia tego pierwszego miejsca przez kogoś z wątku ta perełka jest otwarta, bezbronna. Sąsiad może tutaj wbić, już Wam powiem za ile punktów, no dokładnie za połowę perły, czyli 3082 dzielone na 2. Sąsiad może za 1541 punktów wbić. To jest 350 za mało. Czyli jeżeli odblokuję perełkę i nie znajdę bardzo szybko inwestora, to te 350 punktów mogę stracić. Dlatego tu jest bardzo ważne już przy perełkach na wyższym poziomie, tam chyba od 40 którego i zaczyna się taka sytuacja, że wpłata na pierwsze miejsce to jest więcej niż połowa całej perełki. Na drugiej tak samo, bo druga pozycja to jest połowa pierwszej, czyli jeżeli sprzedamy pierwszą pozycję, sytuacja nam się przeniesie na drugą pozycję. Dopiero trzecia pozycja już, że tak powiem, wraca nam do tego, co tłumaczyłem na samym początku. Jeżeli chcemy bezpiecznie przeprowadzić taką wyższą perełkę przez proces zapełniania 1.9, musimy mieć albo dwie osoby od razu umówione, czyli w momencie, jeśli uruchomię kolejny poziom perełki do inwestycji, od razu te dwie osoby muszą wpłacić. Szybciej niż ktokolwiek się zorientuje, że ta perełka jest otwarta. Jest też jeszcze inny sposób.
Jeżeli na przykład nie znajdziemy dwóch osób naraz, tylko jedną, na przykład na pierwsze miejsce i no jest potrzeba, żeby ta osoba wpłaciła, natomiast nie mamy po prostu inwestora na drugie miejsce, można zrobić coś takiego jak odcięcie perły. Czyli zrywamy drogę, która prowadzi do tej perły. Najpierw oczywiście wpłaca ta osoba na pierwsze miejsce, a później odcinamy drogę, która do tej perły prowadzi. O, teraz mamy taką sytuację, pojawił mi się tu mój ulubiony znaczek nad perełką, czyli perełka nie pracuje. Jeżeli sobie wejdę w tą perełkę, to wtedy, no tu nie widać, bo mam po prostu zablokowaną perełkę, ale jeśli by ta perełka była odblokowana, wszystkie te przyciski do wpłaty będą szare. Ja może spróbuję to pokazać na innej perełce, żeby to było widać. Tu sobie oczywiście podłączymy, bo zależy mi, żeby ta perełka pracowała. Zobaczmy, którą perełkę tutaj mam gotową do inwestycji. Tu jest. Dobrze, to spróbujmy to przeprowadzić odcięcie. Dobrze, odcięliśmy tutaj szato. O, i właśnie. I w tym momencie nie da się wpłacić żadnych kwot, czyli żaden sąsiad, żaden gildian, żaden znajomy, nikt nie ma opcji, żeby nam tutaj wpłacił cokolwiek na tą perełkę. Dlatego jeżeli mamy już takie perełki wysokopoziomowe i nie jesteśmy w stanie znaleźć w tym samym czasie dwóch inwestorów, którzy jednocześnie wezmą pierwsze i drugie miejsce, no to trzeba po prostu się uciec do takiego manewru jak odcięcie perełki. Mam nadzieję, że ten przydługawy poradniczek chociaż troszeczkę Wam pomoże uchronić się przed niechcianymi inwestycjami, przed wbijaniem klinów, jak ja to nazywam, przed grabieżą, jak to niektórzy nazywają. Czy to jest skomplikowane? Myślę, że tak, że jest skomplikowane, mozolne, bo trzeba kolejne miejsca tutaj wypełniać. Natomiast no, nie znam innego sposobu, który by w 100% gwarantował zabezpieczenie po prostu tych wpłat 1.9. Dlatego, no niestety, jeżeli chcemy bezpiecznie przeprowadzić perełkę przez proces wypełniania kolejnych miejsc na 1.9, żeby żaden sąsiad, gildian czy po prostu znajomy nam się gdzieś czasami klinem nie wciął na którąś pozycję, no to się musimy postarać. Musimy po prostu kalkulatorek, wyliczać każdą pozycję osobną, uzupełniać bloki i wtedy będzie, że tak powiem, wszystko bardzo dobrze, wszystko się uda. Dziękuję. Jeśli Wam ten materiał chociaż troszkę pomógł, kliknijcie tam jakiegoś lajka pod filmem. Dzięki, na razie.